Siemaneczko, z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcineczek naszej serii Smak 80. lat. I co na samym wstępie, zostaw łapkę w górę, 300 łapeczek w górę pod tym filmem, jutro kolejny odcinek z tej serii na kanale. I co, zostaw hashtag orka i przypnę ci serduszko. I chyba tyle. Spytacie się, co to za ciągnik w ogóle, co tu się stanęło, czy ja czasami serii nie pomyliłem? Nie, jest to nowy nabytek na gospodarstwie. No moja 1002 poszła na sprzedaż. Niestety, ponieważ wymieniłem sobie na taką bestię, bo się w końcu doczekałem. Zarobiłem sobie troszkę pieniążków. No i po prostu z racji, że zwiększyłem swój areał, jak i też zwiększyłem przychody gospodarstwa, oddałem tamten ciągnik, sprzedałem szwagrowi, a dołożyłem troszkę, tutaj uzbierałem pieniążków i kupiłem właśnie taki ciągniczek troszkę większy. Oraz od razu pług kupiłem 3, 4, 5, 6 skibowy, tak? Dobrze liczę, tak, 6 skibowy. I co? No i dzisiaj lecimy sobie orać. No i tutaj mam do Was pytanie jeszcze tak na samym początku, a mianowicie, czy robimy tak, że teraz będę po prostu zwiększał te maszynki na większe, ale dalej zostało w klimacie właśnie 80. lat, czy kończymy już tą serię i jest to przedostatni odcinek z tej serii? W komentarzu piszcie, czy chcecie, żebym właśnie te maszyny pozmieniał po prostu, dał jakieś, wiecie, jakieś nowe, większe, znaczy nowe, w sensie nowe na serii maszynki, trochę większe. Czy chcecie, żebym po prostu skończył tą serię i ewentualnie kiedyś tam zrobił drugi sezon. Lecz dobra, bo już i tak pierdzielę od 5 minut. Lecimy sobie tutaj na orkę, bo będziemy sobie łąkę wyorywać. No jestem ciekawy, jak tutaj pług się spisze. Od razu powiecie, nowy ciągnik wziął i jedzie na orkę. A wam powiem, że jakoś myślę, że jakoś to pójdzie. On tam jeszcze go docierany chyba był, z tego co wiem, z tego co mi mówili. Więc jakoś może dam radę go nie zatrzeć, bo by był trochę przypał. Ale no zobaczymy. Wiecie, tutaj w miarę prosto jechać, chociaż wątpię, że mi się to uda. No już tutaj jest bestia fajna, już tutaj orka będzie szła, myślę, dość fajnie tym zestawem. No i tak właśnie, już szczerze powiedziawszy, nie miałem co robić na tej serii tymi maszynkami, które miałem. No i właśnie stąd pytanie moje do was, czy chcecie drugi sezon? Drugi sezon, tak jakby kontynuujemy tą serię, tylko ja sobie zmienię maszynki, zrobię tam jakiś tydzień, dwa przerwy, żeby pokompletować nowe maszynki.
Nowe, wiecie. Troszkę większe. Od razu, czekajcie, bo teraz cofnąć muszę. Wybrałem taką łąkę, w sumie nie wiem czemu. Mogłem jechać na jakieś pole, na polu, wiecie, dłuższe pola mam. Na polu by to lepiej szło. Ale tutaj powoli też pójdzie. Bez problemu. O, wpadniemy sobie w bruzdę kołem. I lecimy. Taki w sumie motorki w 19 jest oryginalnie nawet. Że ten ciągnik troszkę wpada w to bruzdę, no nie za dużo, ale myślę, że nawet fajnie to wygląda, jak to się tak trochę w to bruzdę wpada. Ej, szczerze, nawet prosto mi wyszło, że jestem z siebie dumny. Też najprawdopodobniej na dniach, już tak jak mówiłem, wleci pierwszy odcinek z nowej serii na kanał. I w sumie jestem ciekawy, czy uda mi się tutaj dla was coś zmontować przed filmem, jakiś taki właśnie zwiastun tak jakby tego odcinka, bo chcę przetestować, czy będę mógł filmy renderować na tym komputerze, który mam aktualnie. Czy da radę on właśnie, żebym film wyrenderował tam w skali tych 10, o długości 10-20 minut. No bo bardzo, nie ukrywam, że bardzo będzie mi się to przydawało w nowej serii. No jak nie dam rady, no bo będzie blue screeny wywalało. W jednym programie przetestowałem i wywaliło mi blue screena niestety, więc w nim na pewno nie wyrenderuję. Ale w drugim programie, tutaj będę mówił, drugi program, czyli Sony Vegas Pro, testowałem jakiś 10-minutowy film bez tam żadnych upiększeń, bez żadnego edycji zbytnio, tylko chciałem, wiecie, puścić, o, zaraz nowy ciągnik wytopię, zobaczyć, czy da radę po prostu wyrenderować ten film. No i tak w zwykłym, wiecie, jak renderowanie na procku nie dało rady. Ale z racji, że w karcie, którą mam, jest obsługiwane coś takiego jak Nvidia NVENC, to postanowiłem, że sobie przetestuję na tym i o dziwo udało mi się wyrenderować ten film o długości 10 minut, tylko że właśnie nie wiem, czy YouTube by go przyjął, ale mam taki program, którym optymalizuję wagę plików, czyli tam Format Factory on się nazywa. No i sprawdziłem, czy w nim po prostu, wiecie, jak go przetworzę, czy mi z tego kodu NVENC'a zrobi normalnie MP4. I się okazało, że tak, że bez żadnych problemów, czyli tam 10-minutowy film dało radę skonwertować do MP4 po obrobieniu. Trochę przy tym roboty jest, więc odcinków już bym nie nagrywał wtedy, przynajmniej takich, przy których mam obróbkę. Nie nagrywałbym kilka tam, wiecie, godzinę, dwie przed publikacją, tylko już bym musiał nagrać ten dzień 2 dni przed publikacją.
Wiecie co, ja sobie tu miniaturkę porobię, bo tutaj na łące fajnie to wygląda. O, naprawdę fajnie to wygląda. Nie wiem, czemu ten ciągnik w tych kolorach jest piękny. Jeszcze go na takich, wiecie, potężnych laczkach wziąłem. Żeby widzieli we wsi, że bogol. Jeszcze jak będę w tamtą stronę jechał, to sobie zrobimy. O, teraz światło jest właśnie fajnie w tą stronę. I lecimy sobie dalej. No właśnie możecie napisać, czy chcecie drugą serię, tak jakby drugi sezon, tylko że to będzie po prostu dalej numeracja leciała. Tylko że ja sobie pokupuję takie maszynki, myślę, pod tego Ursusa. Albo zrobimy, nie wiem, smak 90. lat. Już trochę jak będzie to gospodarstwo większe, rozwinięte bardziej. Tylko według mnie, nie no, w sumie myślę, że mapka mogłaby zostać, bo mapka jest dość spoko. Jedna z właśnie takich lepszych mapek w takim klimacie. No jedynie jak jeszcze nie ta mapa, to ja trochę muszę cofnąć niestety. I taka lipa, bo muszę odcofywać. Jeszcze taka fajna mapa w takim klimacie właśnie i stylu, to jest PGR Bruzda. No ale tam 60 bym sobie zbytnio nie porobił. A myślę, że już takim tutaj właśnie ciągniczkiem jak teraz mam, myślę, że już by coś tam dało radę poskrobać. Też jutro najprawdopodobniej, no dzisiaj jak to oglądacie, przyszły mi najprawdopodobniej słuchaweczki, więc mam nadzieję, że w miarę fajnie się okaże, że mikrofon mają, bo wtedy może bym nagrywał na nowym mikrofonie. Może ta jakość dźwięku była trochę lepsza. Głównie zależało mi na samych słuchawkach, no ale jeśli mikrofon też będzie nice, nie będzie trzeszczał, bo ten, który aktualnie mam, no troszkę trzeszczy jednak, co by nie mówić. Nie jest on najlepszy. A słuchawki i tak by mi się przydały, bo do nagrywania na multiplayerze są potrzebne słuchawki. Ogólnie trochę się niedobrze czuję, bo z kolegami dzisiaj... Czekaj, nie, czekajcie. Ile my zjedliśmy? 5 paczek chipsów na 4, nie? Niby niedużo. Ale tak czuję, że sam zjadłem coś około 2, więc no. Plus jeszcze się nażarłem nie wiadomo czego, jak do domu przyszłem. No wiecie. <gasps> Nowy Ursus, kurczę, kurwy. Nowy Ursus, ale nie, on wiecie. No tyle co tam wjechałem, to nic tam się nie stało. Ja wiem, że orka normalnie mistrzowska, no ale niestety tak działają te pługi, że one tam trochę nachodzą. One nie są na takie łąki tutaj, jak ja mam małe, ale fajnie ta orka idzie takim zestawem. Szczerze, może teraz jakiś PGR bym walnął. Jeszcze sobie zrobię z tej strony. O.
Myślę, że też fajnie to wygląda. Ej, czy mi się... A, mi tu się shadery załadowały, dlatego to takie miękkie gdzieniegdzie jest. Ale nawet pasują te shadery. Bo to są właśnie shadery przystosowane pod Seasons, one tam dużo nie dają, jedynie troszkę rozjaśniają ten ekran. I taki, wiecie, taki robią bardziej miękki. Bo mam Season z oświetleniem. No i postanowiłem, że... Bo nowa seria będzie właśnie na seasonie z oświetleniem. No i sobie troszkę tymi shaderkami podreperowałem, żeby to wyglądało tak, a nie inaczej. Dobra. I zagłówki sobie zaraz porobię bez problemu. Więc się nie martwcie. Jeszcze tu sobie zrobię tak. Sorry, że robię kilka razy te miniaturki i tak dalej, ale no. Tego wymaga YouTube, żeby ta miniaturka była w miarę przyciągająca. Ogólnie mam 50 FPS-ów jak gram, więc jak nie jestem na gospie, to tutaj jest gra całkiem grywalna, że tak powiem. Też chyba procesor i nie laguje, bo się chyba procesor przepalił z kartą graficzną, jak renderowałem kompa, więc no myślę, że jeszcze teraz się przepali, bo pewnie będę ten montował. Będzie taki film w sumie testowy. Będę chciał zobaczyć, jak to działa wszystko. Ogólnie starego Ursusa, tak jak mówiłem, sprzedałem razem z pługiem. No i myślę, że po prostu resztę maszyn, jeżeli będziecie chcieli, żebym kontynuował tę serię, resztę maszyn też sprzedam. No i po prostu kupię większe maszynki właśnie pod tego Ursusika. Bo wiecie, drugiego sezonu by nie miało sensu robić. Znaczy drugiego sezonu, drugiej, no tak jakby dalsze kontynuacja tej serii. Już tam te takie co ciekawsze akcje porobione. A tutaj mnie korciło, żeby właśnie taką orkę zrobić. I już miał być, ten odcinek miał być ostatnim, ale praktycznie w momencie zaczęcia nagrywania, jak się próbowałem przywitać 50 razy, podjąłem taką decyzję, że no może jednak zostawię sobie tą serię, tylko sobie pozmieniam maszynki na niej troszkę. Tej większe bym podawał. Jak to dokładnie idzie. Jakieś większe maszynki, wiem, że to jest ta granica, dlatego tak do granicy robi. Ale dobra. Teraz tak, trzeba tu wyorać. Tym pługiem robienie zagłówków to będzie masakra. Znajomemu po ziemniakach trochę przejada już mniejsza większość. O, tutaj ten dziad już buraki zebrał. Szybki, szybki chłop. Jeszcze zboża nie pozbierane, ten już buraki pozbierał.
Dobra, z tej strony sobie zajdziemy. O, za to ten ziemniaków nie pozbierał, tak bym mógł fajnie sobie tu zajeżdżać. A tak muszę robić, nie wiadomo co. Dobra. O, nie, totalnie nie umiem tym pługiem orać, ale dobra. Tu i tak jeszcze pójdzie agregat, najprawdopodobniej talerzówka, żeby tą łąkę, tak wiecie, doprowadzić do stanu użytkowania. Dobra, już od tych drzew to już nie będę dorywał, bo to tylko się potem będzie kombajn rysował i człowiek denerwował. Tak, wiem, że robię tutaj niezłe zawijasy, ale cóż, czasem trzeba. Dobra, lecimy, lecimy. I co? Ja myślę, że się wygadałem, nagrywam to, nie wiem, znowu w nocy. Myślę, że coś około... Nie, w sumie dawno w nocy nie nagrywałem, aż czuję się fajnie, jak <laughs> nagrywam w nocy. Ale tak, nagrywam coś około 23 chyba, czy 12 w nocy może, nie wiem. Ja jutro muszę wstać. Nie wiem w ogóle, czy muszę wstawać, więc ciekawie pozdrawiam. Pozdrawiam moją szkółeczkę. Ogólnie, ale to już myślę na kolejny odcinek sobie zostawię, bo ciekawe rzeczy się u mnie <laughs> ostatnio dzieją. W szkole myślę, że właśnie sobie poopowiadamy. Kurczę, posadził ten sąsiad złodziej te kurwa, kurczę ziemniaki. Nie ma jak porać. Jak ja mam tutaj to? A, dziad złodziej jeden. Doniosę na niego, na milicję. Co on tutaj robi? Dobra, tutaj kawałek tego zielonego to już się ten... Już się tam kiedyś zrobi. Talerzówką. Się zapytacie, gdzie jadę? Ja jadę na kolejne pole, bo właśnie chcę sobie nagrać ten wstęp do filmu. No i się z wami żegnam. Cześć i opa, elo. Jestem ciekawy, czy uda mi się nagrać ten wstęp. Jak nie, no to nie widzieliście. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, czy wam się spodobał. Siema.